RP1 na początek i teraz LL420, żeby Philips YPL się nie denerwował. Wjeżdża PKP Intercity. Chyba na przelot przez Mińsk. EP0812. EP08-12. Tak szybko jechał, że myślałem, że na przelot. Relacji Warszawa Zachodnia Terespol chyba, zaraz sprawdzimy. Odjeżdża i tak jak mówiłem, zdążyłem przeczytać tu. Warszawa Zachodnia Terespol. Odjeżdża w kierunku Siedlec, a później do Terespola. RP1 odjeżdża z toru, z peronu trzeciego, na torze z toru pierwszego.